Hej, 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 witam, witam, witam. Witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot i zapraszam do horoskopu dla jakiegoś znaku zodiaku. Potem oczywiście tytuł pojawi się. Na razie ja nie wiem, kto to będzie. Dobrze, i działamy. Byk. Przesłanie dla byka. Takie szybciutkie. Kostki będą mi potrzebne, bo potem będę określać, w jakim cyklu jesteście. To bardzo szybkie wiadomości. Po prostu coś tutaj z skoku. Ok, działamy. Kółeczko, kółeczko, kółeczko. Pierwsza wiadomość jest to 77. 77, już to dzisiaj słyszałam. W sensie takim, że słuchałam czegoś i padła liczba 77, a potem padła 99. <laughs> Dobrze, co te kółeczko tutaj mówi w temacie 77? Okej, to jest powiedziane właśnie, że coś, czego bardzo tutaj chciałeś, wkrótce ziści się i wypełni cię radością. Tak? Jest to wola nieba. Co to może być? Nowa praca, na przykład właśnie tutaj poprawa w finansach, tak? Jeżeli tutaj było do tej pory nie było zbyt ciekawie. Jeżeli tutaj planowaliście się czegoś nowego nauczyć, działajcie. Cieszcie się procesem. Tak, tutaj jest powiedziane właśnie, że jeżeli macie do zaliczenia jakieś egzaminy czy coś takiego, też uda się. Dobrze, i rada anielska. Rada anielska jest to 16, czyli następna siódemka. <laughs> Naprawdę, u Was dzieją się rzeczy też tutaj w tym momencie odgórne. Dobrze, jak tak, to tak, więc działajmyż. Okej, słuchajcie, tutaj jest powiedziane właśnie, żebyście też nie popełniali błędu, jaki do tej pory popełnialiście, czyli nie dźwigać innych na swoich plecach. Dać ludziom narzędzia, których potrzebują. Dać rybakowi wędkę, farmerowi nasiona, tak, a nie gotowy produkt. Pokazać właśnie sposób, w jaki ktoś tutaj mógłby sobie pomóc sam, efektywnie, tak? I niech ten ktoś tutaj działa. Dobrze, i teraz określimy, w jakim cyklu jesteście, bo już rzucam kostki. Porządek będzie biały 7, nie uwierzycie, siódemka. Porządek biały, czerwony i czwórka. Wy jesteście w bardzo ciekawym cyklu, powiem wam, wiecie, i on nie musi wydawać się łatwy teraz w tym momencie, tak, ale wy musicie wytrwać w tym, co jest, tak? Dlatego, że wy od jakiegoś czasu przechodzicie tutaj już dosyć taką dużą transformację. To, co się dzieje, to nie jest po to, żeby was, nie wiem, żeby wam zaszkodzić, czy coś takiego. Tak, nie, to jest, wy co jakiś czas przechodzicie coś takiego. Co jakiś czas właśnie macie szansę przetransformować swoje życie, tak? Co jakiś czas właśnie macie szansę zrobić zupełnie inaczej.
Oczywiście od Was zależy tak, co Wy z tym zrobicie, bo teraz jest następny, to jest bardzo też tajemniczy taki cykl, powiedziałabym, tak? Ciężko jest tutaj mi na ten cykl czytać, dlatego że wiecie co, to jest powiązane z Waszą osobistą transformacją, ale tak jak tutaj zobaczyliśmy, to są aż trzy, pokazały się aż trzy, nie, cztery siódemki, prawda? Bo z kółeczka pokazało się 77, potem mieliśmy z Rady Anielskiej 16, czyli następną siódemka, 16 w numerologii kompleksowej, którą ja posługuję się jako numerolog. Tak, jestem też numerologiem. Czyli ja posługuję się 78 wibracjami, tak? Podwibracje, właśnie te wibracje główne, tak, ale nie zawężam tego do prostej numerologii, dlatego że numerologia kompleksowa jest zupełnie czymś innym. I wy tutaj, u was jest, powiedziałabym, aha, 16, chciałam powiedzieć o 16, tak? Tak. Rzeczy będą pojawiać się jak z jasnego nieba. <laughs> Tak, jak grom z jasnego nieba. Więc tutaj u was to się zaczyna, ten czas zaczyna się. Dlatego dla mnie jest ciężko czytać, bo to jest w dużej mierze coś, co jest też dla was przeznaczone w jakiś sposób, tak? Nie będę tutaj wchodzić w to, dlatego że to jest wasze bardzo osobiste tutaj będzie. To jest pomiędzy wami, a tym, co was stworzyło właśnie tutaj, tak? To jest wasz program osobisty. Więc ja tutaj mogę tylko powiedzieć co do tego cyklu. Zresztą jest to mi cykl bardzo, bardzo znajomy, dlatego że ja całe życie jestem w tym cyklu, tak? Dlatego, że tutaj pokazuje mi się też bardzo mocno trzynastka. Trzynastka nie jest żadną karmą pracy. Raz jeszcze. W numerologii kompleksowej nie ma czegoś takiego. Nie jest to żadna karma pracy. Dlatego, że jest to wieczna transformacja, wieczne transformowanie się. To jest wychodzenie z jednych struktur i ta struktura musi ulec całkowitej degradacji, tak jakby właśnie tutaj. Ale po co to jest? To jest jak proces alchemii, to jest jak śmierć właśnie taka tarotowa, tak? Czyli proces, gdzie coś musi... I teraz u was to naprawdę jest tak duży czas teraz w tym momencie, więc naprawdę zróbcie wszystko, co jest w waszej mocy, żeby tego czasu nie zmarnować. Dlatego, że jest to duży, duży czas dla was. I jeszcze wiąże się to pięknie z okresem świąt wielkanocnych. To nie są tylko pisanki i cała reszta właśnie tutaj tak. Przede wszystkim jest to śmierć i rezurekcja. To coś takiego się właśnie w waszym życiu dzieje. Rzeczy są wymiatane, nie trzymajcie tych rzeczy właśnie tutaj. Rodzi się baza, podstawa do nowych rzeczy. Jeżeli coś wcześniej nie mogło zaistnieć, to dlatego właśnie tutaj, że wasza baza była zabazowana, że tak to powiem, właśnie na strukturach, które was w jakiś sposób tutaj, one już przebrzmiały. Więc jeżeli coś się u was nie udało w życiu, nie wiem, związki, cokolwiek właśnie tutaj, nie mogło to się udać na tej strukturze, w jakiej wy byliście, bo wy byliście zupełnie inną strukturą. Więc teraz dzieje się coś bardzo dużego i tutaj na tym skończę. Na tym skończę, dlatego że to jest wasza osobista transformacja i nie mogę w ten sposób mówić jakby tutaj do wszystkich w tym temacie. Sorry. Tak mi się tutaj pokazało. A jako, że Jako że nie lubię wchodzić pomiędzy właśnie człowieka, znaczy pomiędzy właśnie wolną wolę człowieka a stwórcę, więc <laughs> uszanujcie to, że nie powiem więcej. Bo nie mogę. Bo dlatego, że musiałabym tutaj was w jakiś sposób tutaj, nie wiem, programować czy coś takiego właśnie tutaj, ale powiem, że jest to duży czas. I to wam musi w tym momencie wystarczyć. A ja wam dziękuję. Pa, pa, pa.